Na dworze coraz chłodniej. Jak Gorzów przygotowuje się do zimy, w jaki sposób zabezpiecza miejsca dla bezdomnych i jakie inne formy pomocy ma gorzowski samorząd dla osób najuboższych. Zastanowimy się też, czy pieniądze są tu jakimkolwiek rozwiązaniem. Katarzyna Borysowska, zapraszam na Gorzowski Magazyn Samorządowy. A zaczynamy od materiału Agnieszki Wiśniewskiej.
Okres zimy jest taki trudny, głównie potrzebna jest ciepła odzież, ciepłe obuwie. No niestety tego obuwia nie mamy, bo problem jest z tym, każdej ilości, jakie dostaniemy, to praktycznie od ręki schodzą. Tak samo jest więcej osób do pomocy żywnościowej. To jest odczuwalne, dlatego ten okres ostatnich 3 miesięcy w roku zawsze przygotowujemy w postaci dań gotowych, żeby rodziny nie musiały tam zbytnio gotować, tylko podgrzać czy zjeść nawet w takim stanie. W porównaniu z ubiegłym rokiem to już 100% osób mamy więcej. To jest duży skok, bo w ubiegłym roku o tej porze mieliśmy w granicach 1600 osób, w tej chwili mamy już prawie 3,5.
Mamy jeszcze kilka wolnych miejsc w schronisku, ale z dnia na dzień tych miejsc jest coraz mniej. Panów zgłaszających się dziennie jest już po kilka osób i obserwujemy już naprawdę taki duży napływ osób bezdomnych do naszej placówki. Tak jak w latach poprzednich zorganizowaliśmy miejsca noclegowe dla wszystkich potrzebujących i na pewno tej pomocy będziemy udzielali w tym roku, ale ilość miejsc w mojej ocenie jest niewystarczająca. Powtórzy się sytuacja z lat poprzednich, że będziemy musieli nocować osoby na korytarzu, na materacach, no, co nie powinno mieć miejsca, ponieważ jest to sprzeczne z przepisami przeciwpożarowymi i stanowi zagrożenie dla osób, które tutaj przebywają.
Pomoc dla naszych świadczeniobiorców polega na zabezpieczeniu osób bezdomnych. To jest przede wszystkim, w tym kierunku idzie pomoc. I pomoc ta świadczona jest poprzez przede wszystkim zapewnienie miejsc noclegowych w noclegowniach, które znajdują się w różnych częściach naszego miasta, głównie w organizacjach pozarządowych. Tych miejsc myślę, że jest wystarczająca ilość. W tej chwili już w mieście pracuje 2 streetworkerów, którzy na bieżąco monitorują miejsca, gdzie bezdomni mogą przebywać i motywują ich do zmiany postawy, do zmiany swojej sytuacji. Jeżeli chodzi o innych świadczeniobiorców, to tutaj przede wszystkim pomoc zapewniona jest na zakup opału, bo to jest w tej chwili chyba najważniejsze. Zwiększona jest pula środków z przeznaczeniem na zakup żywności, bo wiadomo, że zapotrzebowanie kaloryczne jest nieco inne. W związku z tym tutaj te zasiłki celowe będą nieco wyższe.
Pomoc jest, ale pomoc jest niewystarczająca, bo nikt nie jest w stanie wyliczyć, dla jakiej grupy osób ta pomoc jest potrzebna. To właściwie czas, w jakim to się odbywa, dopiero jesteśmy w stanie określić i podejrzewam, że żadne miasto w Polsce nie jest przygotowane w 100% na pomoc dla tych osób.
I zapraszam na rozmowę studia. Naszymi gośćmi są dzisiaj Jolanta Kwiatkowska, zastępca dyrektora Gorzowskiego Centrum Pomocy Rodzinie i Polityki Społecznej. Witam serdecznie.
Witam.
Roman Bukartyk reprezentuje Klub Radnych Lewicy,
Witam Państwa serdecznie.
Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości Augustyn Wiernicki, a Klub Radnych Platformy Obywatelskiej Marek Kosecki.
Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panowie są z Komisji Spraw Społecznych Rady Miasta Gorzowa.
A tak się składa, że
I to, co ważne też, żeby podkreślić i powiedzieć, to to, co padło także w felietonie naszej reporterki, że chyba żadne miasto, tak jak powiedziała pani Bogumiła Różecka, nie może się tak do końca przygotować do zimy. Czy tak jest rzeczywiście? Czy nie można do końca oszacować nigdy tych potrzeb przed tym sezonem?
Myślę, że dużo jest w tym racji, dlatego że ludzie, którzy znajdują się w trudnej sytuacji, są tacy, którzy znajdują się od lat w trudnej sytuacji. Tutaj pomoc jest innego rodzaju. Natomiast w trudnej sytuacji można znaleźć się zawsze, prawda? No, może wydarzyć się coś traumatycznego w życiu, może wydarzyć się wypadek, może wydarzyć się jakieś zdarzenie losowe, czy choćby pożar, z którymi również mieliśmy ostatnio do czynienia w Gorzowie. I ci ludzie mogą się pojawić, także myślę, że jest w tym ziarenko prawdy, że zawsze może być jeszcze lepiej. Nie zawsze jakby powinniśmy być spokojni, że zrobiliśmy już wszystko i że nie możemy zrobić więcej. Na pewno myślę, że jest to chyba słuszne stwierdzenie.
Widać, że więcej osób zgłasza się po pomoc nie tylko w postaci zasiłków, a także, jak widać było w felietonie, po pomoc żywnościową, po pomoc rzeczową. I czy widać, że też ten czas, ostatnie 2 lata, można powiedzieć, kryzysu gospodarczego, problemy w firmach, utrata pracy, także mógł mieć wpływ na wzrost osób potrzebujących?
Pani dyrektor?
Myślę, że takie sygnały mieliśmy, jeżeli chodzi o spadek zatrudnienia i pojawienie się większej liczby jakby zasiłków okresowych. I rzeczywiście tutaj pewien wzrost był, ale na krótko. Natomiast z naszych doświadczeń, z naszych danych wynika, że liczba świadczeniobiorców utrzymuje się praktycznie na stałym poziomie, a nawet minimalnie spada. I jakby takiego bezpośredniego przełożenia my nie odczuwamy w Gorzowskim Centrum.
Widać tutaj trochę sprzeczne informacje. Niektórzy kierownicy schronisk, noclegowni mówią, tych miejsc jest za mało. Ze strony miasta macie takie dane, że ich brakuje?
Proszę Pani, co roku odbywa się takie spotkanie przedstawicieli organizacji pozarządowych i instytucji publicznych, które pracują na rzecz osób bezdomnych i służb miejskich, na którym no, przygotowujemy się do okresu zimowego i tam właśnie są ustalane zasady współpracy, zasady współdziałania, przedstawiana jest sytuacja i dane, którymi my dysponujemy o osobach bezdomnych. I na dzień dzisiejszy tych miejsc noclegowych jest wystarczająco, jeżeli chodzi o miasto Gorzów. Proszę zwrócić uwagę, że osoby bezdomne, które znajdują się na terenie miasta Gorzowa, to nie zawsze są mieszkańcy Gorzowa. Za osobę bezdomną uznaje się osobę, która nie ma warunków do długotrwałego zamieszkiwania w lokalach, które spełniają odpowiednie normy, a za osobę bezdomną na terenie Gorzowa uznaje się osobę, która ma adres zameldowania w Gorzowie. I dla tych osób miasto Gorzów na pewno jest w stanie zabezpieczyć miejsca noclegowe.
Mhm. Panowie, czy samorząd wyciąga wnioski po ostatnich dosyć mroźnych zimach, między innymi tej ostatniej? Nie wiem, czy przełożyło się, czy widać było rzeczywiście, że ta pomoc była większa, potrzebna?
Jeśli można. Ja tak bym powiedział, nie ma tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Generalnie, jeśli chodzi o Gorzów, to sytuacja w naszym mieście jest podobna do podobnych nam miast w kraju, a niektórzy nawet mówią, że u nas jest nieco lepiej. Z tym, że sprawy zimy trzeba wyraźnie podzielić jak gdyby na dwie grupy działań. My mamy w Gorzowie kilkaset rodzin i sporo ludzi takich, którzy wymagają pomocy cały rok, naszych stałych mieszkańców, i ta instytucja, mówiła o tym pani dyrektor, funkcjonuje prawidłowo. Ja chciałem powiedzieć, nie żeby tutaj bić pokłony panu Augustynowi, że Gorzów ma wyróżniające się placówki pozarządowe, które wspaniale realizują zagadnienia pomocy ludziom. Natomiast jeśli chodzi o bezdomnych, nic tu przewidzieć nie można. Nic tu przewidzieć nie można, bo i policja ujawnia wiele przypadków, nie jeden takich, że przejeżdżają ludzie z drugiego końca Polski i nie mają mieszkań, nie mają bazy, są bezdomnymi i nimi też się trzeba zająć. I to jest, tak, napływają.
Czyli napływają do nas też takie osoby.
I to jest właśnie problem zimy. Ja chciałem powiedzieć, może nie prezentuję tu tylko stanowisko mojego klubu, ale Komisji Spraw Społecznych, której w tej kadencji jestem przewodniczącym, że myśmy byli chyba jedynym miastem w Polsce w minioną bardzo ostrą zimę, gdzie nie zginął nikt z powodu zamarznięcia. I to jest wynik wysiłku pracy, konkretnej pracy tych ludzi w Gorzowie.
I pan co wskazał też na ważną rolę właśnie takich instytucji pozarządowych. Panie radny, jak oceniacie, bo to co widać też od kilku lat, że po pomoc zgłaszają się też chyba coraz młodsze osoby.
Zgłaszają się coraz młodsze. Niepokojące jest, że coraz więcej młodych matek z małymi dziećmi stoi w kolejce po pomoc. Rzeczywiście to są zjawiska no, takie przykre. Ja bym tu jeszcze chciał powiedzieć, że my mówimy, że no nie da się przewidzieć. Może niektórych rzeczy się nie da przewidzieć. Dzisiaj przewidujemy pogodę, dzisiaj przewidujemy trendy rozwojowe na parę lat.
Synoptycy ostrzegają przed mroźną zimą w tym roku.
Oczywiście tak, a my ciągle coś mówimy, że my tam czegoś nie potrafimy przewidzieć.
No, na razie są to zapowiedzi.
Jeśli dzisiaj wiemy, że z naszych badań wynika, że 100 osób jest bezdomnych, do tego musimy doliczyć tych wszystkich, do których nie dotarliśmy, to jest przynajmniej drugie tyle, a miejsc noclegowych brat Albert ma około 60, Stowarzyszenie Brata Krystyna ma w Gorzowie około kilkanaście plus kilkanaście na Długim, no powiedzmy sobie, że tam może być więcej, no to znaczy, że nam przynajmniej drugie tyle brakuje, a więc potrafimy przewidzieć. Gorzów rzeczywiście ma tą bazę może nieźle zorganizowaną, dzięki zresztą organizacjom pozarządowym, ale nie tylko, bo w tych ostatnich latach no, w jakiś tam sposób zadbano o tą infrastrukturę pomocową. Niemniej jednak
Był także nowy pomysł, pojawił się ostatnio podczas sesji i przedstawiał go pan jako pomysł i rozwiązanie na zaadoptowanie nowych budynków.
tak, ale dzisiaj już całkiem inaczej trzeba podchodzić do pomocy. Dzisiaj musi być pewna kompleksowość. My nie możemy sobie zafundować gdzieś tam w jakimś miejscu noclegownię, prawda, na przykład bez stołówki, albo noclegownię ze stołówką, ale bez miejsca sanitarnego. Albo na przykład możemy zrobić miejsce ogrzewalnie plus jakieś prysznice, ale na przykład bez odzieży, bo ten bezdomny potrzebuje...
Czyli kompleksowa taka ochrona tych osób.
Tak. O właśnie, kompleksowość musi być. Ta kompleksowość dzisiaj jest wyznacznikiem XXI wieku, ona musi wszędzie trafiać. Tak samo i do opieki społecznej. Jeśli nie ma kompleksowości, to ten łańcuch cały pomocowy nam się po prostu rwie.
Za chwilę jeszcze, panie radny, pana kilka słów, ale jeszcze ad vocem pani dyrektor.
No.
Ja mam taką refleksję, ja rozumiem i jakby podzielam Pana zdanie, że ta pomoc powinna być kompleksowa i ona powinna być różnorodna, powinny to być różne formy i myślę, że my takie różne formy i tą kompleksowość zapewniamy. Natomiast przestrzegałabym przed takim widzeniem problemu jakby zabezpieczaniem ludzi potrzebujących pomocy tylko dlatego, że oni chcą. Ja myślę, że to jest ślepa uliczka tworzyć ciągle nowe formy, bo pojawiają się nowe potrzeby. Ja myślę, że powinniśmy działać w tym kierunku, żeby ograniczać to, co jest, czyli bardziej kładłabym nacisk na to, żeby szukać nowych form pracy z tymi ludźmi i nowych form pomocy i wyciągać ich, aniżeli tworzyć nowe placówki, nowe formy, które jakby tylko utwierdzają i nie pozwalają na wychodzenie z tej trudnej sytuacji.
I wyciągać ich z problemu bezdomności.
Proszę zwrócić uwagę, że ustawa o pomocy społecznej, duchem tej ustawy nie jest jakby utrzymywanie ludzi w określonej sytuacji, a pomoc tym ludziom, a bardziej pomoc tym ludziom w wychodzeniu z tej trudnej sytuacji.
A często warunkiem, znaczy przede wszystkim jedyny warunek jest bardzo ciężki często do spełnienia, czyli trzeźwość.
Jest aktywność tych ludzi, prawda?
No, nie da się ukryć.
Trzeźwość i aktywność. Dla mnie to są dwa podstawowe, właściwie pierwszy podstawowy warunek tego, żeby coś się udało, no to jest aktywność i podejmowanie działań ze strony osób, które są zobowiązane według ustawy do takiej aktywności, żeby swoją sytuację zmieniać. I to jest podstawowy warunek. Trzeźwość oczywiście jest jednym z wielu warunków, ale jest też wiele innych warunków. Są też, trzeba chcieć dać sobie pomóc.
Trzeba chyba chcieć przede wszystkim, prawda, wyjść. Mhm. Klub Radnych Platformy Obywatelskiej.
No, różne są powody bezdomności i organizacje pozarządowe realizujące zadania z zakresu pomocy tym osobom z całą pewnością do tych osób docierają. Natomiast niepokoi mnie jedna sprawa. Mianowicie sporo tych osób niestety, i to jest na pewno prawdą, pozostaje osobami anonimowymi, do których no, z różnych względów niestety nie można dotrzeć. No, między innymi choćby ten problem, o którym pani redaktor wspomniała, alkoholizmu. Niektórzy są bezdomnymi z wyboru i tej pomocy, mimo że można by było im zapewnić, no niestety z różnych form tej pomocy nie korzystają. Wybierają wtedy jako miejsce swojego azylu różnego rodzaju dworce autobusowe, kolejowe, czy tam węzły ciepłownicze.
I tutaj no, nie ma co ukrywać, że samorząd nie ma narzędzi, prawda, żeby na siłę wyciągać osoby z bezdomności.
I tu jest problem, bo na siłę nikogo się nie uszczęśliwi. Oczywiście, że tak. Przecież te osoby w końcu nie są osobami ubezwłasnowolnionymi na siłę, no tak.